Siemano, siemaneczko, z tej strony ponownie kanał Klasowi YouTuberzy, ponownie gierka Clash Royale. Dzisiaj otwieramy skrzyneczki oraz gramy Pekką. Słuchajcie, no nie mam doświadczenia w graniu Pekką, ale mam nadzieję, że teraz się uda. Dzisiaj się uda. Mam również do odebrania nagrodę. W questach tutaj również mamy skrzynkę, więc co? Myślę, że zaczynamy odcinek. Pierwsze co może zrobimy, to zarekwestujemy sobie tutaj jakąś kartę. Nie mam pojęcia jeszcze jaką, ale chciałem dociągnąć tego Battle Rama, więc może Battle Rama sobie będziemy requestować. No i co? No i co? Zaczynamy. Pierwsze co robimy, odbieramy nagrodę. tysiąc siedemset pięćdziesiąt golda. Całkiem dużo, ale to się bardzo przyda, ponieważ dzisiaj będziemy właśnie ulepszać. O, jakiś gościu już mi zrequestował Battle Rama, gdzie będziemy ulepszać trochę te właśnie karty. Wallbreakersy, o przepraszam, przepraszam. Wallbreakersy, tutaj też mamy ym, Troop Quest, więc też sobie przy okazji to wbijemy. Dobrze, zaczynamy opening. Pierwsze, no ta skrzynka. Nawet nie wiem, jak się nazywa. Przepraszam, jeszcze muszę, wydaje mi się, troszkę ściszę. Dobrze. Ym, Silver Chesty. Tak, jakieś tam karty. Nie będę tego czytał, bo to doskonale, mam nadzieję, widzicie. Rakieta, super. No i ostatnia skrzyneczka. Ok, już, ma, już możemy sobie ulepszać Battle Rama, no to super. Ogólnie. Przelagowało coś, przepraszam bardzo za te utrudnienia. Proszę bardzo, Arrowsy, Royal Giant, Battle Ram i Lightning. Odblokowaliśmy Lightning, bardzo, bardzo super. W ogóle dostaliśmy Battle Rama, ja nie zauważyłem. No i fajnie. W ogóle w następnym odcinku mam nadzieję, że się uda zagrać Logbite'em bez loga. To może dziwnie trochę brzmieć, ale tutaj właśnie macie ten deck pokazany. I takim deckiem najprawdopodobniej, jeszcze raz przepraszam, takim deckiem będziemy najprawdopodobniej grać jutro. Mam nadzieję, że jutro. Dobra. Teraz co teraz? Co teraz? Co teraz? Mamy tutaj jeszcze Draft Challenge. Tu ten Draft Challenge nie wiem, czy będziemy grać. Może jedną walkę dzisiaj zagramy, ale teraz skupiamy się na właśnie tym deku, na którym zagramy troszkę na arence. Więc ulepszamy. Pierw Dark Prince'a. O, znowu coś przelagowało. Bardzo przepraszam za te lagi, ale nie mam jakiegoś najlepszego telefonu do tej gry. Prince, Wallbreakersy.
Ulepszajcie się. Przepraszam, ponownie, bo chyba, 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 chyba wy też to widzicie, że laguje troszkę. Nie wiem, jeszcze wydaje mi się, że muszę przyciszyć. Zobaczymy, zobaczymy. Bacy. Jeszcze, jeszcze. Ulepszamy bacy jeszcze. Ulepszamy na poziom szósty. Szósty, przepraszam. Na poziom siódmy jeszcze możemy. I to tyle. I to tyle. Yy, zobaczymy jeszcze sobie tego lightinga w ogóle. No fajnie, fajnie, że go odblokowaliśmy, bo nie miałem tego lightinga, nie miałem. Dobra. Mam deck ustawiony, mam deck ustawiony, lecimy z arenką. Mam nadzieję, że wygramy chociaż jedną walkę, ponieważ ja nie mam skilla w graniu w Pekką, muszę to niestety przyznać. Dobrze. Case'y rozdzielamy. No i co zareaguje? Jak, jak zareaguje, przepraszam. Polski się włączył. Aha. Myślałem, że mówiąc szczerze, trafię w wieżę, ale chyba nie. Więc co, co ja teraz mam robić? Co ja teraz mam robić? No Dark Prince chyba. Dark Prince niech on sobie powoli, znaczy szybko w sumie, leci do tej wieży. Co zrobi w takiej sytuacji? Zostawił Tombstone. Tombstone, przepraszam. Trochę taki słaby ten Tombstone. Coś znowu przelagowało. Bardzo przepraszam za te lagi, no ale już mówiłem. Ja najlepszego telefonu tu nie mam. Pekka. Pekka. Hunter. Niech ta Pekka sobie idzie powoli. Furnace. Furnace, furnace, furnace. Ta Pekka nie dojdzie niestety. Gobliny. Gobliny. Tombstone. Też beznadziejny ten Tombstone. Znaczy, no dobra, może żeby się obronić, no. Hunter dobrze, że raz przynajmniej walnął w tą wieżę. Aż mamy przewagę, mamy przewagę. Co ja nie mam pojęcia. Zap, może... Hmm. Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Dzisiaj postaram się trochę bez faili, bez faili w tym odcinku, ponieważ zauważyłem w ogóle, że w tym odcinku bardzo dużo mówię wyrazu kurde, więc postaram się teraz go ograniczyć, jak tylko mogę. Rakieta. Rakieta, rakieta, rakieta. W ogóle deck, powiem tak, z totalnych, w sumie z totalnie przypadkowych kart złożyłem ten deck, więc no nie wiem, Double Prince, czy to się uda, czy to się uda. Mamy przewagę. Na razie w sumie idziemy bardzo dobrze, tak przynajmniej mi się wydaje. Jedziemy z Pekką na levelu siódmym. I teraz tutaj możemy wystawić Prince'a na levelu ósmym.
No i co gościu zrobił? Ma Wizarda. Ma Wizarda, ale on chyba w ogóle nie ma skarni czy coś takiego, no to... Ale ma tego Tombstone'a nieszczęsnego, kurde no. Już byłem tak blisko. Straciliśmy trochę damage'a z wieży. Dobra, Hunter. Co to będzie? Uwaga, Wallbreakersy. Dobrze, dobrze, dobrze. Źle, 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 źle. Okej, dziwnie to zabrzmiało, no ale taka prawda. Dobrze, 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 źle, źle, źle. I teraz co? No i Pekka. Dobrze, dobrze, bacy. Niech zajmą się tą muszkieterką. Tylko że my trochę stracimy z tej wieży jednak. I ma przewagę na wieżach, ale to się zmieni za chwilę, bo używałem sobie rakieta. No dobra. jedenaście... Boże, tysiąc jedenaście, przepraszam, zostało. Ym, I co? Dark Prince i Prince. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, Dark Prince wyczyścił wszystkich. W ogóle bez pytania. Zakujemy to. Jeszcze muszkieterka się uchwyciła. Super jest na razie. Bacy do tego. I to jest, to jest nasza wygrana, tak? Tak? Nie. Nie, to nie jest nasza... Tak, nie, nie. Kurde. Już było tak blisko. Teraz, żeby tego nie zwalić. Pekka. Dobra, mamy wygraną. Raket. Mamy to. Mamy wina po prostu, mamy wina. No, jak widzicie, pierwsza walka wygrana, no. Ja mówiłem, nie mam skilla w graniu Pekką, ale może to się zmieniło, no ja nie wiem. Yy, oczywiście mamy Troop Questa, ponieważ te Wallbreakersy. Yy, te Wallbreakersy, Wallbreakersy. Za chwilę w ogóle mamy wybór Epika. Yy, Bowler Freeze, z tego co tam widzę. No, lubię grać bowlerem. Bowler. Minion Horda. Przepraszam. osiem minut, dziewięć już prawie nagrywamy. Yy, coś tam, coś tam, są Clan Warsy w ogóle, ale nie chce mi się tego teraz grać, więc lecimy dalej. Lecimy dalej z koksem, jak to się mówi. No nie wiem, może wygramy trzy walki, no ja nie wiem. Jednak ten deck uważam, że jest mocny, tylko trzeba mi trochę umieć nim grać, no. Ja za bardzo, tak jak mówiłem, nie umiem grać za bardzo Pekką, ale gram na trzy muszkieterki.
No. Gram na trzy muszkieterki. Trzeba zrobić tak. Trzeba zrobić tak. Pekka w ogóle wyczyściła cały, cały tutaj push. Jeszcze może przeżyje? Przeżyła. Super. No ta oczywiście ta Pekka nie dojdzie, ale przeżyła. To się liczy, to się liczy. Co teraz wystawić? Nie mam bladego pojęcia. Co? Może tak? Może zaskoczę go? Nie wiem. Prince. Witchka. Nienawidzę witchki. Nie uchwyci kolektora niestety, ale dobrze, dobrze. Ale dobrze, że wiemy, że ma kolektor. Dobrze, że wiemy, że ma kolektor. No teraz sobie na spokojnie będzie to kolektorowo, bo wiem, ale... Ta peka, mini peka nie doszła. Super. Bacy skontrowały mini pekę. Wizard. No to Huntera. Tylko kiedy? Kiedy tego Huntera wystawić? Tu, teraz już. Nie ma co. Oczywiście. Teraz tak. Nie, nie, nie ma sensu. Na razie poczekam, aż on wystawi coś. Wystawi trzy muszki. To tak samo. Tylko teraz wystawimy Prince'a zamiast Pekki. Zobaczymy, jak to się wytoczy. W ogóle mam rakietę na te trzy muszkieterki, więc w ogóle nie jest mi groźne, więc... Kurde, można to już rakietować, ale nie będę rakietował tego kolektora, ponieważ bardzo mało życia zostało. To znowu przelagowało, to jak mówię, bardzo za to przepraszam. O Boże. No tam musiał się czym, czymś obronić, no w sumie, no tak. Dobra, mini peka, no to peka. Trzy muszkieterki. Rakiet. Super. Dark Prince. Nie rozpędził się, super. Na razie, na razie gra mi się bardzo dobrze tą pekką. No co, może, może takim dekiem zamiast tego golema będę grał na ręce? Ja nie wiem. Słuchajcie, wszystko może się zdarzyć. Yy, słaby ten kolektor, bo my to możemy zrakietować, ale czy my chcemy to rakietować? Oczywiście, że chcemy. No ale... Czy jest w ogóle... A, zrakietujemy to. No i mamy chyba wojna. Nie, nie mamy wojna. O kurde! Tak i Dark Prince. Dobra. Nie wyszło najgorzej, nie wyszło najgorzej. Tak, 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 super. Nie, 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 super, nie, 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 super, nie super. Nie, przepraszam, nie super, nie super. Ale mam tu rakieta, nie?
Uwaga. Tak, dobrze. Jeszcze myślałem, że ten jednak nie udało się dojechać temu Prince'owi. No i co? Słuchajcie, dwie wygrane walki z dużą pekką. Nie spodziewałem się tego, nie spodziewałem się tego. I mamy wybór. Bowler czy Freeze? Dwóch kart nie mam. No, no nie wiem, oba, obie z karty są dla mnie bardzo, bardzo mocne, ale wybiorę Bowlera, wybiorę Bowlera. I co? Jeszcze sobie zobaczymy Bowlera. Ile już nagrywamy? dwanaście minut. trzynaście minut. Dobra, to ostatnia walka Pekką. Ile nam zostało do końca? O, niestety nie wbijemy dzisiaj, ale może na kolejnym odcinku, jak się uda, możemy wbić Jungle Arena. Więc co? Lecimy, lecimy. Co? Prince za King's Towerem? Tombstone zostawił. Nie, ja nie roketuję tego, nie ma, nie ma po co. Zachowam sobie na razie tego roketa. Knight. No to Prince. Tylko te szkielety będą wkurzające lekko, ale mam nadzieję, że i tak sobie poradzi. Oczywiście sobie poradzi. Teraz będzie tak powoli zabiła te szkielety. O, o, i to mi się podoba. To mi się podoba. Raket i boom. Prince niestety nie dojdzie w ogóle. Nie wiem, jakim on gra deckiem, serio. Nie, niepotrzebnie trochę wystawiałem te batsy, ale już miałem, chciałem pewność, że w ogóle żadne z nich nie uderzy. Znowu trzeci gościu ma ósmy poziom. Trzeci. Ponieważ tamtych dwóch też miało. Tak mi się wydaje przynajmniej. I co? Może Dark Prince? Tak, za King's Towerem? Nie, może lepiej nie. On jeszcze nie wie, że ma pekę. Że mam pekę. Jeszcze nie wie. A teraz już będzie wiedział. Tylko że kiedy tą pekkę wystawić? Da jakiś support za tego Gianta? Chyba nie. A może tak? Oczywiście, że dał. I to taki mocny nawet. Okej. Wyszło... Wyszło dobrze. Wyszło dobrze. Ponieważ ta peka zabije tego Wizarda, tak? Zabiła. Nie, nie zabije niestety muszkieterki, ale i tak wyszło dobrze. O nie. Nie, dobrze, do, dobrze, dobrze jest. Przepraszam. Nie, niepotrzebnie tutaj... Yy, niepotrzebnie tutaj... Yy, dobra, nie będę kończył tego, co miałem powiedzieć, bo... Nie wiem w sumie, co chciałem powiedzieć, więc... Dobra. Yy, Prince.
Dobrze. Dobrze, bo... bo dobrze. Dobrze, dobrze. Prince. Giant. Z tym Giantem może być lekki problem, a może nie. Nie, może być lekki problem. Będzie problem, czy nie będzie problemu? Nie, nie będzie problemu, spokojnie. Hunter wyczyści cały tutaj, całe towarzystwo. I mamy, jak ja to nazywam, dogrywkę. Czasami ten Student Dev. Ym, Student Dev, Student Dev. Dobra. Wallbreakersy. Niech uciekają sobie. Jeden uderzy? Uderzył. Super, super, uderzył. Teraz tak, Pekka. Wiesz, co jest słabe w tym deku? Że tu nie ma żadnego budynku. To jest słabe. Ale i tak jest, wydaje mi się, że deck jest bardzo mocny. Znowu wystawił źle tego, znaczy, dobrze w sumie wystawił to Furnace, ale... O, mogę to, mogę to ten, zroketować na trzy. I boom! I mamy... Nie wina. Znaczy, no nie mamy wina oczywiście jeszcze. Dark Prince, niech się rozpędzi. Nie rozpędził się. Nie rozpędził się. Ale dobra. Hunter. Dobra. Teraz tak. Wallbreakersy. Super. Mamy trzeciego wina. Nie spodziewałem się tego. Naprawdę się tego nie spodziewałem. osiemnaście minut. osiemnaście minut. Albo wiecie co? Może czwarta walka? Może czwarta walka? Ile zostało pucharków? dziewięć pucharków do Jungle Areny. Słuchajcie. A co mi tam jeszcze jedna walka? Wciśnij się. Dobrze. Jedna walka, ostatnia w tym odcinku. Sorry, że tak mówiłem, ale no już dwa tysiące sześćset to już pierwsza walka na Jungle Arenie. Znowu gość ma ósmy poziom, no ja nie wiem. W ogóle, serio, deckiem gra mi się bardzo dobrze. Aż, aż, aż jestem zdziwiony. O kurde. No, dobra, jednak dobrze. Ym, Mortara ma i... No, no dobra. Akurat nie lubię grać na Mortara, ponieważ, no bo w ogóle w żadnym deku nie, nie lubię grać na Mortara. Ponieważ Mortar, uważam, że Mortar jest bardzo dobry. Hunter. Dawaj na Hoga. I Prince. I super. Znaczy, słabo trochę, że wystawił tego Knighta, ale i tak wydaje mi się, że ten Prince przeżyje, przeżył, ale niestety nie uderzy. Kurde, mamy lekki problem teraz. Znaczy, dobra. Początek walki w ogóle nie mam żadnego problemu na razie jeszcze. Dark Prince. Okej.
Widzę, że gra Ice Spiritem. Okej. Okej, w ogóle nie wiem, dlaczego nic nie wystawił Pekka na Hoga. Przepraszam, znowu coś przylagowało. Dobrze. Mam niestabilne połączenie, ale mam nadzieję, że i tak... Dobra. Ale nie wiem, może gość przestał grać, chyba nie. Nie, nie przestał grać. O kurde. Co się stało? Ej, co jest? Przepraszam, przepraszam. W ogóle sam też nie czaję, o co chodzi, więc... Ale jednak wszystko dobrze jest, widzicie, no i w ogóle. Yy, o Boże, o Boże, co ja teraz mam zostawić? I co, i co? I teraz będzie taka zabójcza kontra. I zdobyliśmy wieżę. I teraz full defensywa do końca, do końca. Dark Prince. Uderzył jeszcze raz. Dobrze, super. Tylko teraz tak, byle Hoga obronić, ponieważ Hog teraz poleci, tak mi się wydaje. Ice Spirit. O kurde, o kurde. Dobrze, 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 dobrze. A co mam teraz zrobić? O Boże, miał Fireballa. Prince. Wszystko, wszystko. Na trzy musimy to wygrać. Musimy to wygrać na trzy. Wszystko. Dobra, mamy, mamy to. Nie, nie mamy tego. Mamy to. Mamy to, czy nie mamy tego? Mamy to. Słuchajcie. Deck spisuje się naprawdę świetnie. A jeszcze jestem sam zdziwiony, że tak dobrze gram Pekką, no. No chyba, że nie gram dobrze Pekką, no ale wychodzi na to, że jednak gram. Dobra, słuchajcie. Będziemy sobie kończyć już odcineczek. W następny, w sensie jutro, najprawdopodobniej, bo to już to też pojawi się odcinek, gramy sobie tym deckiem. A potem już możliwe, że będziemy grać do końca tym, ponieważ naprawdę świetnie mi się nim gra. Więc co? Ja się z wami żegnam. Jeśli film się podobał, zostawcie łapkę w górę i koniecznie zasubskrybujcie ten kanał i kliknijcie również dzwonek, żeby nie przegapić kolejnych filmików. A ja z wami żegnam. Cześć!